Witajcie. Wszystkie żywe istoty na Ziemi są zaprogramowane tak, aby pozostawić potomstwo. Ale opiekę nad nimi rodzice sprawują na różne sposoby. Zdarza się, że to ojcowie opiekują się dziećmi, a u niektórych gatunków nawet je rodzą. Kukułka rozwiązała ten problem, zrzucając wychowanie swoich piskląt na inne ptaki. W naszym dzisiejszym odcinku poznacie najbardziej niezwykłe sposoby na wychowywanie swojego potomstwa. Na pustyniach Arizony w Stanach Zjednoczonych pojawiające się w okresach deszczowych gwałtowne powodzie stanowią szczególne zagrożenie dla zwierząt rzecznych. Przetrwać w tych burzliwych strumieniach udaje się niewielu, ale pluskwiakom z rodziny Belostomatidae udało się przystosować do trudnych warunków. Gdy rzeki wysychają, atakują one inne ocalałe owady, objadają się i zaczynają się rozmnażać. Całą troskę o wychowywanie potomstwa samice zrzucają na barki ojców. I to dosłownie. Właśnie na ich grzbietach składają jaja, a samce noszą je na sobie około tygodnia. Bez ojcowskiej ochrony przyszłemu potomstwu nie udałoby się przeżyć, ponieważ w stojącej wodzie tlenu jest niewiele, a bez niego embriony szybko umierają. Samce wznoszą się na szczyty troskliwości, z jajami na grzbiecie wspinają się na kamyki znajdujące się tuż przy powierzchni wody i zaczynają ruszać tylnymi odnóżami, co wcale nie jest proste. Dzięki tym ruchom pluskwiaki wprawiają w ruch okrążającą ich wodę, dostarczając jajom niezbędnego tlenu. Opieka nad potomstwem ojców kosztuje bardzo wiele, ponieważ Belostomatoidae są drapieżnikami, a z takim ciężarem na grzbiecie nie dają rady polować, ani też uciekać przed zagrożeniem. Dlatego w czasie opieki nad ikrą pluskwiaki głodują. Pod koniec sezonu lęgowego w zbiornikach wodnych pozostaje więcej samic niż samców. Dzioborożce traktują życie rodzinne i prokreację z taką odpowiedzialnością, że wielu mogłoby im pozazdrościć. Owszem, takie zachowanie możecie też nazwać tyranią, a nawet przemocą domową wymierzoną przeciwko wolności silnych i niezależnych samic. Spróbujmy jednak na to spojrzeć z różnych perspektyw. Otóż dzioborożce na swoje gniazda wybierają naturalne dziuple. Same ich nie drążą, to nie dzięcioły. A tuż po kryciu zamurowują przyszłą matkę żywcem w środku. Otwór zatykają gliną, tak aby poza czubkiem dzioba nic nie dostało się do środka. Okrutne, prawda? Niewątpliwie jednak jest to doskonała obrona przed drapieżnikami. A pożywienie regularnie dostarcza samiec. Gorzej jest z higieną w gnieździe. Młoda matka musi o wiele bardziej się przy tym natrudzić niż którakolwiek gospodyni domowa.
Samica wysiaduje kolejne mioty, dlatego w gnieździe często roi się od maluchów na różnym stopniu rozwoju. Po uwolnieniu się wreszcie z więzienia dzieci spędzają z rodzicami do pięciu miesięcy, dopóki nie będą w stanie same zdobyć pożywienia. Batynomus trafił na naszą listę nie bez powodu. Po pierwsze ze względu na podstępną rolę samca. Zwabia on samicę do swojej kawalerskiej nory godowej, gdzie czeka ją niespodzianka. Harem złożony z dwudziestu pięciu innych ciężarnych samic. Jeśli nie wydaje wam się to szokujące, to drugim okropnym elementem rozmnażania tego gatunku jest fakt, że gdy dzieci batynomusa są gotowe do narodzin, zaczynają torować sobie drogę na zewnątrz, zjadając matkę od środka. To najgorszy poród, jaki można sobie wyobrazić. Niektóre stworzenia gotowe są nie tylko poświęcić się dla dzieci, ale nawet za nie umrzeć. Samica ośmiornicy wysiaduje ponad pięćdziesiąt tysięcy jaj. Okres inkubacji wynosi około czterdziestu dni. W tym czasie matka ani na sekundę nie opuszcza swoich przyszłych dzieci. Chroni je przed drapieżnikami, a także wzbogaca jaja w tlen, napowietrzając wodę poprzez przepuszczanie jej przez tak zwany syfon. Ale praca w zawodzie ochroniarza nie pozwala przyszłej matce polować, dlatego do czasu wyklucia się dzieci sama głoduje. Niestety takie poświęcenie często prowadzi do śmierci. Nigdy nie zgadzajcie się na wspólny obiad z koalą, ponieważ jego cena będzie bardzo wysoka. Wasze życie. Jadłospis koali jest dość monotonny. Składają się nań liście eukaliptusa. Bardzo trujące. Układ pokarmowy koali przystosował się do szkodliwego pożywienia. Jelita misiów zasiedlają specyficzne bakterie, które neutralizują działanie niebezpiecznych substancji. Małe koale nie mają takich niezwykłych zdolności. Ponadto rodzą się ślepe, głuche i pozbawione futra. Ale opiekuńcza, jak wszystkie matki, samica, dba o nie bardzo troskliwie, karmi je odchodami. Zgadzamy się, to paskudny sposób. Niestety natura nie wymyśliła nic lepszego dla tych biedaków. Po urodzeniu małe koale spędzają około sześciu miesięcy w torbie matki. Tam oczywiście żywią się jej mlekiem. W tym okresie u młodych rozwijają się wszystkie narządy niezbędne w dorosłym wieku. Gdy maluchy siedzą w torbie, mama koala nie marnuje czasu, smacznie śpi. A ten sen trwa około dwudziestu dwóch godzin dziennie, czyli niemal dziewięćdziesiąt procent ich całego życia. Gdy w kraju na przykład panuje kryzys, albo gdy na świecie szaleje epidemia, nie jest to najbardziej odpowiednia pora na poród. Fajnie byłoby odłożyć narodziny dziecka na później. Tylko że człowiek, w przeciwieństwie do samicy pancernika dziewięciopaskowego, nie może sobie wydłużyć ciąży. A te wyjątkowe ssaki mogą przeciągać sprawę nawet o dwa lata.
Tę niezwykłą cechę całkowicie przypadkowo odkryła amerykańska biochemiczka i ekspertka od pancerników Eleanor Storrs. Badaczka, obserwując zwierzęta w laboratorium, zauważyła, że pancerniki rodziły potomstwo bardzo długo po kontakcie z samcami. Eleanor zasugerowała, że takie opóźnienie jest reakcją na stres. Odkładając zagnieżdżenie zarodka w czasie, samica pancernika może liczyć na nadejście bardziej sprzyjających warunków i tym samym dać potomstwu większą szansę na przeżycie. Jeśli zaś warunki zewnętrzne są korzystne, ciąża trwa ledwie kilka tygodni. Warto również zauważyć, że w przeciwieństwie do innych ssaków, samica pancernika dziewięciopaskowego wytwarza tylko jedną komórkę jajową, z której po podziale rodzi się od dwóch do dwunastu młodych, z reguły wszystkie tej samej płci. Kilka godzin po urodzeniu maluchy są w stanie chodzić, ale pozostają z mamą przez kilka miesięcy. Rozmnażanie tych kolorowych żab jest bardzo interesujące, ponieważ po złożeniu jaj przez samicę to samiec pilnuje lęgu. Często zwilża go wodą i miesza ikrę, a gdy z jaj wylęgają się kijanki, przenosi je na grzbiecie do zbiornika wodnego. Ale nie do byle jakiego. Fińska biolożka Bibiana Rojas przeprowadziła serię eksperymentów, w czasie których odkryła, że samiec wybiera taki zbiornik, w którym żyją już kijanki. Jak wiadomo, starsi bracia chętnie zjadają młodszych, więc wydaje się to nieco dziwne. Ale tylko na pierwszy rzut oka. Po przeanalizowaniu wyników biolożka stwierdziła, że samiec drzewołaza wybiera mniejsze zło. Skoro w danym zbiorniku są już kijanki, to znaczy, że jego młode będą mogły w nim się rozwijać. Skąd ojcu wiedzieć, czy maluchom będzie dobrze w wodzie, w której nie ma żadnych krewnych? A jeśli zbiornik wyschnie, to całe jego potomstwo wymrze całkowicie. W zbiorniku już zamieszkanym przez kijanki cała populacja ma w sumie większe szanse na przeżycie. Rojas doświadczalnie ustaliła, że z czterech, pięciu jajeczek przeżyją dwie, trzy kijanki, co dla płazów jest bardzo dobrym wynikiem. Kiedy myślimy o krokodylach, wyobrażamy sobie idealną maszynę do zabijania z ogromną paszczą, która jednym kłapnięciem może zmiażdżyć antylopie kark. Mimo to, że aligatory są najniebezpieczniejszymi drapieżnikami na świecie, uważa się je za wspaniałych rodziców. Niewiele osób wie, ale aligatory to jedyne gady, które opiekują się swoim potomstwem zaraz po ich wykluciu z jaj. Inne gady po prostu zostawiają swoje potomstwo na łaskę losu. Ale nie krokodyle. Kiedy małe krokodylątka zaczynają wykluwać się z jaj, wydają przeraźliwe dźwięki, które mają ostrzegać matkę, że są gotowe do narodzin. Następnie samica ostrożnie bierze jajko zębatą paszczą i delikatnie przenosi niemowlęta do wody. Zanurza paszczę w wodzie i delikatnie potrząsając głową zmusza malucha do wypłynięcia.
Jeśli młode mają kłopoty z rozbiciem skorupki, matka lekko ściska jajo, pomagając maluchowi wydostać się na świat. Matki krokodyli i ich młode pozostają razem nawet przez rok, co jest niezwykłe dla gadziej gromady. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie w komentarzach. Jak myślicie, kto jest najbardziej niezwykłym rodzicem na naszej liście? Łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.